Cześć, witajcie! Właśnie jestem w takiej przerwie obiadowej, wstawiłam ziemniaki, zrobiłam parkę, parkę rzeczy, parę rzeczy, brzydąca uspałam i stwierdziłam, że zrobię dla Was dzisiaj ulubieńców, bo to już koniec miesiąca, pierwsi ulubieńcy w tym roku, super. Mam dla Was jakieś siedem osiem rzeczy, nie jest to zbyt duża liczba, ale to są rzeczy, które naprawdę jak je złapały za serducho, no to trzymają dalej i bardzo chętnie się z Wami podzielę tymi kosmetykami, to znaczy opinią o tych kosmetykach. I, i mam też takie pytanie, włosy porowate, pielęgnację, dajcie znać, co robicie, co używacie, co się u Was sprawdza. Będę bardzo wdzięczna, bo ja jestem posiadaczką włosów wysokoporowatych i znalazłam bardzo fajną maskę tanią na wyprzedaży w Rossmannie, także zaraz Wam ją pokażę, ale najpierw, najpierw pokażę coś, co jest dla mnie hitem i takim kosmetykiem roku. Ja nie robiłam takiego zestawienia, bo w sumie pokazałabym Wam może dwa, trzy kosmetyki, które zrobiły ogromną różnicę, czyli krem Dermamelan i ta paleta z marki hean. Po prostu jest boska, bajeczna, jest, jest, jest idealna. Po prostu tak jak ja bym ją sama stworzyła. Bardzo się mi spodobała. Kupiłam ją przed świętami Bożego Narodzenia i tak się nie mogę od niej odczepić i tak non-stop coś tutaj dziubię, coś tutaj szukam, jakiegoś koloru do innego makijażu. Przepiękna kolorystyka, te błyskotki są też cudowne, maty są mega napigmentowane i wiecie co, i ten zielony na kreskach. Bomba. Ja jestem osobą, która nie lubi zielonych cieni, nie lubię makijaży w zieleniach, a makijaże właśnie w zieleniach w połączeniu z żółtym to jest dla mnie To jest dla mnie synonim Brazylii, karnawału i, i, i papugi. To jest dla mnie zbyt dużo, ale są osoby, które w zieleniach wyglądają cudownie. Ja nie. Ja nie potrafię zrobić makijażu takiego ładnego w zieleniach i ja się źle w zieleniach czuję. Ale jakoś ten kolor taki zielony, butelkowy, taki ciemny, trawiasty, naprawdę jest dla mnie bombowy i on tutaj bardzo, ale to bardzo pasuje. Świetna paleta. Ja wcześniej z hean miałam głównie pojedyncze cienie, błyskotki w, w takich małych słoiczkach i mam też jedną paletę taką bardzo neutralną, dzienną, która mi pasowała jeszcze jak latałam do męża, bo właśnie była mała, leciutka, niedużo cieni, takie dość neutralne na co dzień, na niedzielę tam oko podciągnąć, no to, to było super. A ta paleta to jest po prostu na każdą okazję, taką większą okazję przede wszystkim, żeby zrobić efekt wow. Druga paleta, która też wróciła teraz do łask, z racji tego, że wrzuciłam ją do projektu Zero, czyli chcę ją zdenkować, na razie nie zużyć, nie mam takich szalonych ambicji. Chcę właśnie zdenkować dziewięć cieni z tej palety, brązowy cukier z Glam Shopu. To nie jest nowinka, ona już była parę razy na wyprzedażach, ale to jest naprawdę cudowna paleta w moich kolorach. No i wiecie co, te błyskotki są naprawdę świetne. Ten, ten kolor jest, jest mistrzowski. To jest posypka i on normalnie nałożony na sucho cholernie się osypuje w ciągu dnia, wszędzie go widać i to parę osób już mi pisało właśnie, że macie też takie same problemy jak ja, ale nałożone na mokrą, taką lepką bazę naprawdę sprawdza się genialnie i efekt takiej tafli, takiej folii mocnej naprawdę jest do uzyskania Po prostu o tak, bardzo szybko. Te trzy cienie najczęściej używam w formie kresek i do tego sprawdzają się w stu dziesięciu procentach. Naprawdę jest to kolor intensywny, szybko się buduje, ładnie wygląda w ciągu dnia i póki nie ma gorących dni, to jeszcze się w miarę nie odbija. Także będę starać się używać jak najczęściej tych cieni i robię to z ogromną przyjemnością. Po prostu mam zbyt dużo palet, bo chyba z sześćdziesiąt już. I trochę o tej palecie zapomniałam, a jest naprawdę bardzo fajna i jedna z lepszych, które, które osobiście no tak bardziej preferuję na co dzień i bardzo, bardzo lubię. Z pielęgnacji mam tutaj serum i to też nie jest żadna nowość, ale nadal jest do kupienia wszędzie praktycznie. To jest marka Naturativ i to jest serum, które ma ogromny plus, który ja bardzo doceniam, bo jestem osobą, która nie trawi, nie lubi kosmetyków leżakujących, tłustych, takich, które dają trochę efekt brudnej skóry. Ponieważ ja mam skórę bardzo grubą i jeśli zaczęłabym używać takiej kosmetyki, to moja skóra od razu daje mi znać po dwóch, trzech dniach stosowania, że ona tego nie lubi, wyrzuca pełno krostek, czyli skóra jest zapchana i to po prostu mi niczemu nie służy. Więc ja raczej stawiam na taką pielęgnację, która mocno się wchłania i zostawia bardzo delikatny film albo praktycznie w ogóle. A ten właśnie z tej drugiej kategorii, czyli wchłania się w stu procentach i praktycznie go nie czuć na twarzy. Bogaty w kwas hialuronowy, teraz ten składnik jest tak trochę reaktywowany, jest bardziej, bardziej polecany, no i pojawia się nawet w kolorówce, także to jest dobrze. Nie zostało mi go dużo, bo też jest w projekcie Zero i też trochę sobie o nim przypomniałam, bo mam mnóstwo innych kosmetyków, które częściej używałam, a tu już jest niewiele, więc pora, aby go zużyć i zastąpić czymś innym. Do pielęgnacji włosów mam bardzo fajną maskę, którą kupiłam też przy okazji w Rossmannie, była na wyprzedaży i co bardzo się mi spodobało i bardzo to cenię, to producent postawił na takie dość profesjonalne podejście i bardzo ym, takie dopas- dobre dopasowanie do rodzaju włosa, czyli mam tutaj maskę do włosów bardzo porowatych. Proszę bardzo, to jest dla mnie, ja wiem, że to jest dla mnie i po prostu nie muszę śledzić, szukać, co tam w środku jest, tylko już producent, yy, który pewnie zna się na tym, no na pewno musi się znać na tym, wie, co takie włosy lubią i pytanie, czy po prostu, czy to moje włosy zaakceptują, czy nie. Bez testowania tego się nie dowiemy, ale tak się zdarzyło, że ta maska mi bardzo pasuje. Po dwóch użyciach już od razu wiedziałam, że to będzie coś dla mnie i nie musiałam czekać na drugi dzień, żeby te włosy ocenić, tylko już naprawdę po suszeniu było widać różnicę na włosach. Moje włosy są bardzo porowate, a na środku mam takie gniazdo dosłownie włosów całkiem innych od pozostałych, bo to są włosy dosłownie stricte pożyczone od mulatki, czyli takie pofalowane, sztywne, grube i po prostu to jest zupełnie coś innego niż, niż gdzieś tutaj, co jest z przodu, czy tam gdzieś na dole, po prostu to gniazdo jest, nie wiem, gdzieś tam genetycznie po prostu mam połączenia z jakąś mulatką albo murzynką. <laughs> Mam jeszcze tutaj parę kosmetyków z kolorówki. Zacznę może od pudru. Jest to miniaturka oczywiście, ten puder prawdopodobnie jeszcze na internecie jest do kupienia, za granicą pewnie dostępność jest lepsza niż u nas. Marka Becca już nie jest taką samoistną marką, już jest pod skrzydłami kogoś innego, ale większość kosmetyków jest prawdopodobnie do kupienia. Nie byłam, wiecie co, grubo ponad pół roku, grubo ponad pół roku w perfumerii. I nie wiem, co tam jest na półkach, czego nie ma. Naprawdę, tak się porobiło. <laughs> Pozmieniało się trochę u mnie. A to jest efekt tego tak zwanego low buy, czyli takiego niekupowania do testowania, do, do gromadzenia kosmetyków, tylko do, do teraz troszeczkę się zmieniło, o sto osiemdziesiąt stopni. Także wracając do pudru. Puder naprawdę bardzo fajny i ja go stosowałam głównie tutaj na tą część, gdzie moja skóra jest bardzo porowata, ym, trochę się przetłuszcza i, i tutaj ja muszę też uważać, żeby kosmetyki nie były zbyt mocno matujące, bo ta skóra wygląda na bardzo przesuszoną i ten makijaż wygląda strasznie sucho. I ten puder akurat sprawdza się idealnie. Fajnie zmatowi, fajnie skórę wygładzi, ładnie odbija światło i skóra nie wygląda na taką właśnie przesuszoną i wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze przez wiele, wiele godzin. Nawet na takich imprezach, gdzie jest duszno, gdzie człowiek się bardziej rusza, je, pije i, i te, czyli taki typ wesela, o właśnie, typ wesel, chrzcin i takich imprez, gdzie, gdzie jest dużo ludzi, tłoczno i, i, i makijaż ma trochę więcej do zniesienia niż taką standardową niedzielę. Kolejny kosmetyk to jest też kosmetyk z T K Maxa, bo ten puder był właśnie z T K Maxa. To jest korektor z Zoewy, za pośrednictwem mojej szwagierki go nabyłam i mm, to jest korektor, który kosztował dziesięć złotych w T K Maxie. I jest to kolor troszeczkę letni, jak widzicie, ale ja go mieszam czasem i naprawdę mi to nie przeszkadza, bo fajnie, y, fajna formuła jest do mieszania, pięknie wygląda naturalnie. Ja jestem już y, grubo po trzydziestce, więc y, trochę ograniczyłam użycie korektora, bo widzicie te moje wszystkie piękne zmarszczki są tutaj, fajnie się mają. Ja ich tam specjalnie też nie, nie staram się wykurzyć z tego miejsca. Ja po prostu postanowiłam, że będę używać zdecydowanie mniej korektora i to się naprawdę, naprawdę sprawdza. Używam głównie w tym miejscu, bo jak się nie wyśpię, mój brzdąc dokazuje w nocy, no to niestety widać troszeczkę pod okiem, że, że, że jakieś tam drobne zasinienia się po, pojawiają dosłownie tylko w tym miejscu, takie małe kropy. I ta część naprawdę nie wymaga już żadnego kosmetyku właśnie tego typu dodatkowo, żeby coś tam zakryć, no bo, bo praktycznie nie ma co zakrywać. A niestety im bliżej czterdziestki, tym więcej tych zmarszczek, im, tym gorzej makijaż wygląda, jak jest go zdecydowanie zbyt dużo w tym miejscu, więc im człowiek starszy, tym mniej makijażu, tym lepiej, lepiej to wygląda i człowiek chyba lepiej się też y, czuje. Także ten korektor się u mnie sprawdza. Jestem też ciekawa podkładu. Może kiedyś uda się go kupić.
Też może w T K Maxie za jakieś nieduże pieniądze. Ale jest to fajny korektor, który daje krycie, ale jest też niesamowicie lekki, bardzo ładnie światło odbija, także jak macie możliwość przetestować, to naprawdę polecam, bo to jest jeden z takich fajniejszych korektorów, które miałam. I teraz kredka do oczu. I miałam, mam, czy miałam, mam trzy kredki z tej serii Kashmir z Glam Shopu. Jedną używałam, była bardzo taka półtransparentna, nie było tego koloru widać, a szkoda, bo był piękny. Natomiast ten kolor to jest drugi, który sobie testowałam i nazywa się Burgundowy Muślin i to jest petarda. To jest pigmentacja, jakich mało. To jest kosmetyk, który nałożony, nałożony w, w taki przesadny sposób. Na przykład chcesz tylko do połowy, nałożysz go do połowy, to go rozetrzesz tu, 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 przejedziesz tu, tu, tu i skończysz gdzieś tu. Tak to wygląda. No niestety. I to jest kosmetyk też, od razu Wam powiem, który farbuje trochę skórę. I to jest kosmetyk, który pięknie się rozciera, pięknie, pięknie wygląda i on niestety farbuje skórę na taki kolor różowy, lekko czerwony, bo taki jest chyba jego trochę podton. I, i na drugi dzień człowiek jak dobrze, naprawdę dobrze się nie przyłoży do tego, żeby tą skórę porządnie wokół oczu umyć, no to będzie wyglądał, jakby nie spał z kilka nocy. I tego się nie da tak trochę za, zakamuflować, chyba że znowu nałożysz jakąś kredkę na linię wodną, bo tam też ta skóra się zafarbuje. Ale y, nie było takich minusów typu, że podrażniło oko, że to gdzieś spłynęło, że dziwnie się zaczęło grudkować, że nie połączyło się dobrze, się nie roztarło. Takich rzeczy nie było. Naprawdę kredka bardzo fajna, super mięciutka, kremowa i mega, ale to mega napigmentowana, więc na to trzeba zwrócić uwagę i nakładać ją dosłownie delikatnie w zewnętrzny kącik i potem rozcierać. Ja niestety pierwszy raz nałożyłam i po prostu nie miałam co z tym zrobić. To rozmazało się mi to wszędzie i był taki intensywny efekt, że że musiałam górę poprawić i dużo, dużo rzeczy tutaj podokładać, bo wyglądało to trochę nie, jakby to powiedzieć, zbyt ciężko na dole, a prawie nic się nie działo na górze, także to było, było zbyt przesadne. I to już wszystko. To są moi ulubieńcy tego miesiąca. To są rzeczy, na które bardzo postawiłam, które bardzo się u mnie sprawdziły, które dały mi mnóstwo przyjemności z używania. Naprawdę, to, to jest taka grupa kosmetyków, które używałam gdzieś cały czas praktycznie, dorzucając coś innego. Nie mam żadnych narzędzi, nie mam masy innych kosmetyków, bo po prostu sięgam po to, co mam i, i, i tym się cieszę, bo, bo, bo trzeba, tak trzeba. Trzeba wszystko używać, żeby się nic nie zepsuło. Ostatnio wyrzuciłam jeden podkład i po prostu boli mnie to do teraz. <laughs> I będę robić inwentarz kosmetyczny. Będziemy liczyć wszystko to, ile mam kosmetyków. Um, ogólnie w sumie to już to zrobiłam, bo przeliczyłam wszystko i muszę Wam powiedzieć, że liczba mnie przeraziła. Także trzeba porządnie postawić na te trzy moje projekty i troszeczkę się przyłożyć i zużyć jak najwięcej. Dzisiaj to wszystko, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!